My osobiście jako Wysoka Rada, jako mieszkańcy Pruszkowa jesteśmy z Was bardzo dumni z Waszych osiągnięć, które zawdzięczacie swojej determinacji i ciężkiej pracy. Mam nadzieję, że każdy z Was ma swojego mentora, na którym się wzoruje i będziecie trwać w tym Waszych postanowieniach aż do osiągnięcia dyplomów, wyróżnień, czego Wam z całego serca życzę i cieszę się, że lokalna społeczność, Pan Wysoka Rada, Pan Prezydent, jesteśmy w stanie pomóc Wam w osiąganiu tych właśnie celów. Życzę Wam dalszych sukcesów na studiach oraz po ich zakończeniu. Myślę, że my wszyscy Wam ich życzymy. Życzę szczególnego powodzenia. Gratuluję.
Gratuluję ulicy Stypendium imienia Jana Mazurkiewicza. Cieszę się, że studenci to jest wybitne osiągnięcie dla Cieszymy się, że osiągnął tym dyplomem mieszkańców Pruszkowa i wyróżnienie, którego mieszkańców Pruszkowa pragnę stypendium. Gratuluję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Wymiennie, panie prezydencie, teraz poprosiłem.
Dobrze. Z rączki w rączki.
Tak, tak jest.
Dobrze.
Szanowni Państwo, Pani Amelio, serdecznie gratuluję. Życzę w imieniu Wysokiej Rady dalszych sukcesów. Tak jest.
Dziękuję bardzo. Pan Patryk Lukowski. Pan Patryk jest akurat jako przełoży studentem Wydziału Społecznego.
No to już
To wszystko Na szczęście nie brałem udziału w komisji.
Wszystko jasne.
Gratulacje.
wszystkiego najlepszego i dalszych sukcesów. Szanowni Państwo, gorąco.